Siema. Słuchajcie, właśnie jestem na boisku reprezentacji Mołdawii i tak jak patrzę, <clears throat> to chyba jednak postawię na Polską. Nie klockę, bo sam wiecie, jak jest, ale stówę mogę sobie zaryzykować. Dam Polakom dwie złote rady koksa. Po pierwsze, biegać trzeba. Po drugie, wpierdalać stejki, ale nie zaraz przed treningiem, przed meczem, bo spać będzie wam się chciało. Ale jak zasłużycie na stejka, to po meczu dostaniecie. Teraz to sobie postawię przez aplikację Betsafe'a, ale no powiem, że muszę złapać zasięg, bo tu wiecie, jak jest na tym ich stadionie hardkorowym. <laughs>